Hej, dziewięć koni mechanicznych, dziesięć koni mechanicznych. Nie no, żartuję. Tutaj Akiri. Na ostatnich live'ach mój głos był wystawiony na ciężką próbę.
Może białkiem otworzę.
Otwieraj białko, otwiera skrzynkę.
Ciul, zjem...
Dlatego teraz zostałam niemową. Dziwne uczucie, kiedy chcesz się odezwać, ale głosik szwankuje iks de. Dorwałam Iwonkę i każę jej czytać każdy szalony tekst, jaki napiszę. Dziś ma przyjść mój komp, a ja mam wariacki plan. Jak zadzwoni kurier, to przez domofon otworzy mu nasza kochana Iwonka. Mam nadzieję, że zrozumiecie brak filmów. Po przerwie zacznę z większym rozpędem. Pojawią się streamy i odcinki z C S A i Minecrafta i wielu innych. To wam mogę obiecać z ręką na sercu. Buziaczki dla was, suchar na koniec, co robi koza przed maturą, kozakuje iks de iks de iks de papa i subuj.